Po prawie pięciu miesiącach od premiery Sons of the Forest w Early Accessie twórcy dodali do gry końcowego bossa.
I to prawdziwego końcowego bossa, bo ten tutaj zdecydowanie się nie liczy.
Od początku był on całkowicie niesatysfakcjonujący.
No dobra, po prostu był słaby, ok?
Za to teraz, teraz twórcy dodali prawdziwego ostatniego przeciwnika, który na spokojnie może się równać z Megan, ostatnim bossem z poprzedniej gry, czyli The Forest.
I właśnie dziś głównie sobie o nim porozmawiamy, bo jest to dość ciekawy przeciwnik,
który jednocześnie dostarcza nam prócz ciekawej walki kilka istotnych dla fabuły informacji, ale też część z lore gry wywraca całkowicie do góry nogami. Ale jednak zanim zaczniemy, to wypada zaznaczyć, że w tym filmie będą spoilery odnośnie zakończenia Sons of the Forest oraz walki z nowo dodanym bossem.
Nie wiem, czy czegokolwiek innego mogliście się spodziewać, wchodząc na ten film, ale myślę, że warto zaznaczyć.
W najnowszej aktualizacji do Sons of the Forest, jednak już nie tak świeżej, bo ma około dwa tygodnie w momencie publikacji tego materiału, twórcy dodali do gry kolejnego przeciwnika, będącego ostatnim wyzwaniem podczas naszej gry w Sons of the Forest. Jest nim potężny mutant, który na pierwszy rzut oka przypomina innego z mutantów, które nieraz spotykaliśmy w trakcie gry, a mianowicie Slagiego. Jednak w tym przypadku jest to zdecydowanie ulepszona, choć może trafniejszym słowem byłoby bardziej zmutowana jego wersja. Nasz nowy end boss, jeżeli mu się przyjrzymy, choć właściwie widać to już na pierwszy rzut oka, jest tak naprawdę zmutowanym agentem Sahary, którego spotykamy nieraz w trakcie fabuły. Ostatnim momentem, w którym go widzimy przed spotkaniem z jego zmutowaną wersją, jest cutscenka, w której nie zdąża on dostać się do artefaktu kostki, w wyniku czego po jej aktywacji przemienia się on w dużą, zmutowaną masę znajdującą się od razu za ścianą artefaktu. Jednak zdecydowanie nie wygląda on wtedy tak, jak w czasie końcowej walki. Nie ma żadnych wystających kończyn czy też otworów, które obecne są w jego ciele podczas walki. Dodatkowo też koło artefaktu jest po prostu statycznym zbiorem tkanek z wystającą głową, natomiast podczas walki jest on już wyjątkowo mobilny. Taki stan rzeczy oznacza, że Jianyu, bo tak miał na imię ten tajny agent Sahary, nie tylko zmienił się pod wpływem artefaktu, ale też dodatkowo zmutował w tym momencie, w którym nasz bohater wraz z Timim udali się z demonicznej jaskini na powierzchnię oraz wezwali śmigłowce. Czyli w sumie całkowicie inaczej niż pozostałe mutanty obecne na wyspie, które po prostu zmieniły się w dane rodzaje mutantów od razu po działaniu artefaktu oraz dalej już prawdopodobnie nie mutowały.
Dokładniejszy film na ten temat mam już na moim kanale, więc jeżeli jesteście bardziej zainteresowani tym, jak powstały mutanty w świecie Sons of the Forest, to koniecznie sprawdźcie film, do którego link macie w opisie Oraz teraz pojawia Wam się w karcie. Natomiast dziś o tym, jak powstały mutanty, opowiem w wielkim skrócie, bo będzie to istotne w kontekście opowiadania o nowym bossie w grze.
Podczas obserwacji różnych poszlak w postaci rysunków na ścianach przedstawiających artefakt, a także nagrań ukazujących pojawienie się mutantów na wyspie, możemy zauważyć, że istoty te nie są zmutowanymi ludźmi, tylko przy pomocy nieznanej siły pochodzącej z artefaktu pojawili się w miejsce ludzi. Najpierw dochodzi u nich do rozszczepienia, gdzie pojawiają się wersje ludzi z różnych wymiarów, a następnie każda z tych wersji przemienia się w mutanta. Domyślnie w ten rodzaj określony przez społeczność jako jaskiniowe kanibale. To w sumie dość uwłaczająca nazwa, przecież są oni mutantami i nie mają dosłownie nic wspólnego z kanibalami z powierzchni wyspy. Inne rodzaje mutantów powstają natomiast w sytuacji, w której ciała wariacji danej osoby z różnych wymiarów nie zdążą się w trakcie działania artefaktu całkowicie rozdzielić. Wtedy w trakcie przemiany ich w mutanty pojawiają się istoty, które wyglądają jak połączone ze sobą mutanty, takie jak chociażby bliźniaki. Połączone ze sobą są one właśnie w tych miejscach, w których nie doszło do rozdzielenia w trakcie działania artefaktu. Dodatkowo też wpływ na to, w jakiego mutanta dana osoba się przemieni, zdaje się mieć odległość osoby od artefaktu w trakcie jego działania. Wedle zasady, kto znajduje się w momencie aktywacji bliżej artefaktu, dozna znacznie poważniejszych mutacji. A właściwie to przemiany, bo ciężko dotychczas było mówić o mutacjach, jeżeli zmiany były wywoływane przez artefakt tak nagle. Tak oto wedle tej teorii osoby znajdujące się w podobnej odległości, co te widziane na nagraniach, przemieniały się w mutanty, natomiast osoby znajdujące się bardzo blisko, tak jak Jianyu w końcowej cutscence, przemieniały się w niekształtne masy podobne do slagich. Powstawali oni na podobnej zasadzie. Ich ciała w momencie działania artefaktu rozszczepiały się, jednak siła oddziaływania kostki była tak silna, że od razu mutowały oraz łączyły się ze sobą, tworząc to, co pozostało z agenta w tej cutscence.
Natomiast osoby znajdujące się bardzo daleko doznały tylko drobnych mutacji.
Spekuluje się na przykład, że w ten sposób powstała Virginia. W sensie nie jej całość, tylko jej trzecia noga, która jest wynikiem działania artefaktu ze znacznej już odległości.
Ale my w tym filmie nie o Virginii, tylko o nowym bossie, więc wróćmy sobie do niego.
Wedle dotychczas dostępnych informacji mutacje zachodzące u osób były dość zero-jedynkowe.
Osoby w wyniku działania artefaktu od razu przemieniały się w mutanty, natomiast osoby znajdujące się zbyt blisko zmieniały się w to, co stało się z agentem oraz prawdopodobnie też niedługo później umierały, co wydaje się sugerować ten oto malunek na ścianie przedstawiający kostkę oraz martwe osoby tuż obok niej oraz tę jedną, która przeżyła wewnątrz artefaktu. Po przemianie w wyniku działania kostki nie dochodziło już do żadnych kolejnych mutacji. Tak naprawdę dotychczas jedynie Slagi był rodzajem mutanta, do którego nie byliśmy do końca pewni, jak powstał. Choć sposób, w jaki przemiana działa u innych, kazał sugerować, że w ich przypadku działo się tak samo. Dopiero mutant Jianyu był pierwszym, który widocznie zmutował już po działaniu artefaktu. Z niekształtnej masy wrośniętej wręcz w skały koło artefaktu przemienił się w najgroźniejszego z mutantów na wyspie i to na dodatek na tyle silnego, by wydostać się z jaskini, przebijając się przez kolejne warstwy skał. Wygląda on jak mocno przerośnięty Slagi i nawet ma z nim kilka cech wspólnych. Podobnie jak ten rodzaj mutantów, składa on się z dość nieregularnie połączonych ciał, a także posiada zdolność do tworzenia bądź też rodzenia małych mutantów. Nie do końca wiem, jak to się tam u tych mutantów odbywa. Jednak też te dwa rodzaje mutantów dzieli wiele różnic, jak chociażby to, że Jianyu jest dużo silniejszy, a także szybszy od Slagich. Być może podczas przemiany żaden z Slagich nie był tak blisko artefaktu jak agent Sahary i to dlatego jest on wyjątkowy na skalę całej wyspy. Ciekawe jest też to, że mutant ten wydostał się z jaskini, wydaje się tylko po to, aby dopaść nas wraz z Timim próbujących opuścić wyspę. Czyżby w jakiś sposób, nawet w formie mutanta, pamiętał on ostatnie chwile ze swojego życia i próbował się w jakiś sposób zemścić? A może mutacje sprawiły, że jest on wyjątkowo agresywny i jest też w stanie z takiej odległości wyczuć niezmienione osoby? Albo też idąc tropem wyostrzonych zmysłów, możliwe, że z jaskini wywabił go dźwięk zbliżających się śmigłowców. Niezależnie od tego jest to wyjątkowy typ mutanta. Dodatkowo też ciekawa wydaje się ta wnęka w jego ciele, z którego domyślnie wypuszczane są dzieci mutanty, bo w początkowej fazie walki z tego miejsca wychodzą bliźniaki. Oraz do tego samego miejsca włożony został pilot jednego ze śmigłowców. Odrażający widok, tym bardziej, że prawdopodobnie mutant włożył go sobie tam, aby zapewnić pożywienie innym mutantom przebywającym w jego środku. Ale jak one się tam znalazły? Możliwe jest, że ten mutant przechodząc przez jaskinię specjalnie chwytał inne mutanty oraz umieszczał je tam tylko po to, aby wypuścić je w trakcie walki, zapewniając sobie w ten sposób wsparcie.
Jak więc widzicie, mutant, który powstał z Jianyu, jest niezwykły nawet w porównaniu do innych obecnych w Sons of the Forest. Nie dość, że wyróżnia się swoją budową, tak na dodatek wyróżniają go jego zachowania w postaci pogoni za bohaterami oraz sposobu powstania, bo prawdopodobnie jako jedyny nie powstał od razu w efekcie działania artefaktu, tylko dodatkowo potem zmutował w to, co widzimy podczas ostatniej walki w grze. W ten sposób niejako zmienił lore tego świata, pokazując, że artefakt kostki nie tylko zmienia osoby w mutanty, ale też jest w stanie sprawić, że następnie zmutują one w coś jeszcze bardziej przerażającego.
Zdecydowanie jest to wątek, który ciekawie by było, jakby twórcy rozwinęli w kolejnych aktualizacjach, które my również omówimy sobie na tym kanale, więc koniecznie zasubskrybujcie kanał, aby tego nie przegapić. Przypominam też, abyście koniecznie sprawdzili film, który dokładniej opisuje powstanie mutantów z Sons of the Forest oraz działanie artefaktu kostki.